Siemano gitaro, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Jesteśmy na kanale Marcel Gitara Team, słuchajcie. I dzisiaj pokażę wam mniej więcej, jak wygląda moje wakacje w Egipcie, jak wyglądają, tak. Słuchajcie, robię vloga z Egiptu, także zobaczycie. Ja wracam 4 lipca do Polski, także będę je łączyć i za tydzień, za 2 tygodnie zobaczycie. Tu jest basen, słuchajcie. Tutaj jest wodospad taki. Ja też mam w planach nagrywać, jak zjeżdżam na zjeżdżalni, także zobaczycie. No, tak to wygląda. Mega fajnie. Także cieszę się, że wreszcie są wakacje. No i wkrótce zobaczycie też kilka shortsów z tego miejsca, bo dzisiaj też mam w planach nagrać kilka shortsów. Także zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał, bo chciałbym, żebyśmy w końcu dobili 700 subskrypcji. Tak, 700 subskrypcji na kanale Marcel Gitara Team musimy dobić, a na kanale Marcel Gitara chciałbym, żeby było 100 tysięcy subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych filmach.